Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami serdecznie dzisiaj. Dzisiaj jesteśmy w lesie Grunewald. To jest taki lasek, można powiedzieć, że nawet w centrum Berlina, gdzie Berlińczycy bardzo chętnie spędzają swój wolny czas na jeżdżeniu na rowerze, na odpoczywaniu nad jeziorkiem. I te atrakcje dzisiaj sobie obczaimy. Zobaczymy między innymi Drachenberg i widok z Drachenberg, Teufelsberg i widok również stamtąd. No i pójdziemy sobie również nad jezioro Teufelsee. Nie wiem, czy cokolwiek Wam tam pokażę przy Teufelsee, ponieważ to jezioro jest jeziorem, gdzie przeważnie przebywają nudyści, a nudziaków Wam nie chcę pokazywać. Także ja nie przedłużam w tym momencie tego wstępu. Lecimy sobie na Drachenberg i zobaczymy, co tam się dzieje. Ja oczywiście, jak zwykle, mądrala, zamiast ubrać adidasy, nie, idź Justyna w klapkach, a ja tutaj za chwilę będę musiała po jakąś górkę włazić. Także super. <laughs> Żeby było jeszcze bardziej skomplikowane, nie dość, że ubrałam sobie te laczki, to jeszcze wybrałam boczną drogę, żeby wejść na tą górę. Jest cudownie. <laughs> Oczywiście namiary na tą górkę dam Wam w opisie.
No i pomimo klapek udało mi się wejść na Drachenberg. Drachenberg, czyli w tłumaczeniu góra latawca bądź góra smoka. Tutaj też między innymi jest bardzo fajny spot na puszczanie latawców. Tak naprawdę chciałam Wam pokazać ten rejon Berlina, ponieważ uważam go za bardzo, bardzo interesujący. Ta góra, na której się znajdujemy w tym momencie, jak i zarówno Teufelsberg, czyli ta góra, na którą pójdziemy za chwileczkę, one powstały z gruzów po bombardowaniach Berlina. Gdy Berlin właśnie był podczas drugiej wojny światowej bombardowany, w dużej mierze zniszczony, ten cały gruz został wywożony właśnie poza rejon Berlina, bądź tak jak tutaj na Grunewald. Uważam to za bardzo ciekawą historię, bo tak naprawdę pod nami w tym momencie jest stary Berlin, tak? Ma to w sobie jakieś takie, nie wiem, tchnienie historyczne, można powiedzieć. Ja polecam, żeby sobie tutaj przyjechać, ponieważ tutaj z tych dwóch górek, zarówno z Teufelsbergu, jak i Drachenbergu, jest przepiękny widok na Berlin. Można tak naprawdę cały Berlin zobaczyć naokoło. I są tutaj przecudowne oczywiście zachody słońca. Także jak będziecie w Berlinie, a może mieszkacie w Berlinie i nie znacie tego miejsca, bo to miejsce jest tak naprawdę nieoczywiste, dużo ludzi nie wie, że tutaj coś takiego jest, no to wpadajcie, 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 bo naprawdę warto. No dobrze, to ja już nie będę Was tutaj zanudzać i pokażę Wam parę widoczków właśnie z tej góry i pójdziemy sobie za chwileczkę na Teufelsberg, a na Teufelsbergu znajduje się coś bardzo ciekawego, o czym dowiecie się za chwileczkę. Dobra, z drogą na dół to już nie będę szaleć, wybrałam schody i Wam też to polecam, nie idźcie na skróty. Schody są całkiem ładne, malownicze, także lepiej je wybrać. <laughs> Tak sobie schodzę i schodzę i sobie uświadomiłam, że nie powiedziałam Wam, jak dojechać tutaj. Moim zdaniem najlepiej sobie przyjechać tutaj rowerem, bo te tereny naprawdę idealnie się do tego nadają. Ale jeśli nie macie roweru, to równie dobrze możecie dojechać sobie S-Bahnem do stacji Heerstrasse i wtedy sobie przejść jakieś 15-20 minut i będziecie na miejscu. No to idziemy dalej. Jak to w życiu bywa, plany są po to, żeby je zmieniać. <laughs> Chciałam Wam najpierw pokazać Teufelsberg, ale się tak sapałam chodzeniem po tej górce, że postanowiłam najpierw się troszeczkę schłodzić i udać się w pierwszej kolejności nad jeziorko, które również się znajduje w tej okolicy. Jednak na to jeziorko to już musicie się wybrać, myślę, że rowerem albo czeka Was no, co najmniej półgodzinny spacer z Heerstrasse. To jezioro, no muszę przyznać szczerze, jest mega zaludnione i tak jak wspominałam wcześniej, jest tutaj głównie plaża nudystów, co nie zmienia faktu, że tak naprawdę towarzystwo jest tutaj mieszane. Udało mi się zrobić jedno małe ujęcie tego jeziorka, ponieważ no nie chcę tutaj nudasków Wam pokazywać, golasków i tak dalej. Więc ja się tutaj troszeczkę pochilluję, parę minutek i pójdę z całym zapałem, żeby Wam pokazać Teufelsberg i opowiedzieć trochę historii na ten temat. Jeziorko jeziorkiem, idziemy sobie teraz dalej na Teufelsberg. A jeśli chodzi o to jezioro, no to nie wiem do końca, czy je polecać, ponieważ no z jednej strony plaża nudystów, jak to co lubi, wiadomo. A z drugiej strony ono nie jest jakieś tam super fajne i jest przeważnie na nim dużo ludzi, bo ono jest dosyć w miarę blisko centrum Berlina, także jak to woli.
No i chciałam Wam również pokazać Ökowerk. To jest taka, można powiedzieć, stacja ekologiczna, która też się znajduje w tej okolicy, ale niestety no jest zamknięta. Bardzo mi przykro. Może mi się uda znaleźć jakieś archiwalne materiały, wtedy Wam troszeczkę pokażę. No cóż, ale tutaj na pewno ten Ökowerk jest super miejscem, żeby wybrać się z dzieciakami, bo to jest takie miejsce, które edukuje w kierunku ekologii, a myślę, że musimy dbać o to, żeby nasze dzieci myślały w ten sposób, bo no, planetę mamy tylko jedną, prawda? To już mam nadzieję dzisiaj jest ostatnia górka. Nie, no na pewno. Aha, się sapałam trochę. Właśnie wchodzimy na Teufelsberg. Już prawie weszłam. No i co? Tutaj można sobie bardzo wygodnie wejść, ponieważ jest beton, ale oczywiście dla chętnych. Można wejść bocznymi dróżkami na tą górkę, które są dosyć bardziej ekstremalne oczywiście, bo z tej góry tak naprawdę bardzo dużo ludzi zjeżdża tymi ekstremalnymi rowerami, mountain bike'ami, także również można tutaj taką aktywność sobie uprawiać. No i jesteśmy przed bramą Teufelsbergu i oczywiście moje szczęście jest zamknięte, także od środka Wam nic nie pokażę, ale opowiem, o co tu tak naprawdę chodzi z tą górą. No i o co chodzi z tym całym Teufelsbergiem? Teufelsberg, czyli Góra Diabła. Ona, tak jak tamta poprzednia górka, jest stworzona z pozostałości zbombardowanego Berlina. Ten teren akurat był pod jurysdykcją po podziale Berlina i podziale w ogóle całych Niemiec Stanów Zjednoczonych. Amerykanie tutaj stworzyli stację podsłuchową. Mogli tutaj właśnie z tego miejsca podsłuchiwać cały Zachód, cały Wschód, czyli w czasie zimnej wojny.
Była to dla nich idealna pozycja właśnie do szpiegowania. Z tym terenem związanych jest również dużo teorii spiskowych. Mówi się, że wcześniej naziści zbudowali tutaj bazy, w których robili różne dziwne eksperymenty i właśnie z tych baz można było przejść tunelami praktycznie pod całym Berlinem. To miejsce możecie oczywiście sobie zwiedzić. Koszt takiego zwiedzania, wejścia na ten teren kosztuje 5 euro i można przynajmniej na ten moment sobie wejść na samą górę tych stacji podsłuchowych i zobaczyć widok na cały Berlin, który tutaj jest naprawdę przepiękny. To by było na tyle na temat Teufelsbergu. Jeśli tak jak ja traficie poza godzinami otwarcia właśnie tego całego terenu, to nic straconego, ponieważ ten teren całej bazy wojskowej, bazy podsłuchowej można obejść w koło i też zobaczyć mega fajne widoki. Nie trzeba wydawać tych 5 euro. No i co? Ja w tym momencie będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, no to dajcie oczywiście kciuka do góry, subskrybujcie. Jeśli macie jakiekolwiek pytania związane z Teufelsbergem bądź Berlinem, to pytajcie w komentarzach, ja z chęcią na nie odpowiem. To do zobaczenia następnym razem. Pa!